Naszym gościem tym razem jest Daniel Iwański, zastępca burmistrza Jawora. Witam serdecznie.
Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam do serca Dolnego Śląska, do pięknego Jawora, gdzie od wczoraj trwa święto chleba i piernika. Ja mam taką nadzieję, że ten zapach, który rozprzestrzenia się po jaworskim rynku, dociera także do słuchaczy Radia Plus. Bardzo serdecznie zapraszamy. Przed nami jeszcze jest wiele atrakcji. O 17:00 będzie najdłuższy piernik w Polsce i na świecie. Jutro.
Czy coś wiadomo na ten temat? Uchyli pan rąbka tajemnicy. Uda się pobić ten rekord?
Ja jestem przekonany, że na pewno się uda. Pan Stanisław Furtak wczoraj zdradził tajemnicę, że całe ciasto waży powyżej 2 ton. Jestem przekonany, że też będzie długości ponad 70 metrów. W dniu jutrzejszym zaczynamy około godziny 12 tutaj na Jaworskim Rynku, w naszym namiocie animacji. Drugie śniadanie z burmistrzem, gdzie będą Państwo mieli okazję skosztować jaworskiej kiełbaski, która jest oparta na recepturze sprzed ponad 150 lat. Także o godzinie 15:30 na jaworskiej scenie wystąpi pan Mariusz Szwed, czyli finalista MasterChefa, który przedstawi swoje wariacje na temat jaworskiej kiełbaski. Mam nadzieję, że będzie pysznie, przepięknie i wszystko to dla naszych gości, którzy przybywają nie tylko z Dolnego Śląska, ale z całej Polski i Europy.
Oferta jest tak bogata, że naprawdę trudno się zdecydować, który chlebek, którego piernika spróbować. Więc pytam gości, was moich gości, ale was miejscowych, co wy wybieracie? Nie, proszę zdradzić, co warto skosztować albo czemu pan uległ i dał się skusić.
No ja przede wszystkim polecam różnorodne chleby, które przyjechały do nas z terenu całej Polski oraz z kilku krajów Europy. Mam nadzieję także, że znajdą coś Państwo dla siebie, ci, którzy lubią coś słodszego, bo też mamy tutaj animacje cukiernicze. No i oczywiście moim ulubionym ciastem jest piernik i sądzę, że tysiące jaworzan po godzinie 17 skosztują go, plus wszyscy ci, którzy nas odwiedzą. Zapraszam bardzo serdecznie, tym bardziej, że jest piękna pogoda słoneczna, w tle niesamowita muzyka, dla każdego coś miłego.
Trwają wakacje i szkoda by było takiego pięknego weekendu, tak smacznego zrezygnować, więc przybywajcie do Jawora, bo dziś wszystkie drogi prowadzą właśnie do polskiej stolicy chleba i piernika, a jak się okazuje i kiełbaski.
Tak jest, zapraszamy bardzo serdecznie. Jawor, serce Dolnego Śląska, piękna słoneczna pogoda. Dziękuję bardzo i zapraszamy.
Czekamy na Was.